Dzisiaj wszyscy jesteśmy poddawani pewnym pokusom poznawczym, które są zakłócane przez Federację Rosyjską. Sztuczna inteligencja. Potrzebujemy jej zasobów do tego, aby poprawić efektywność naszych działań.
Panie generale, no Trump przeraża cały świat swoimi rozmowami z Władimirem Putinem. A już pojawiły się takie oceny, że wpada w klasyczną taką radziecką pułapkę. Ja nie chcę o polityce rozmawiać, chcę o wojskowości. Pierwsze, co się zastanawiamy, patrząc na to z przerażeniem, jak długo Ukraina będzie w stanie sobie poradzić, jeżeli Trump rzeczywiście się wycofa, jeżeli zostawi ją samą.
Przede wszystkim Rada Wojskowego. Wyłączmy emocje. Wyłączmy emocje, nie kierujmy się emocjami. Starajmy się rozumieć czasami stanowisko w kontekście długofalowych negocjacji, które mogą być toczone i opierajmy się wyłącznie na faktach. Słowa to nie zawsze fakty. I Taka, takie podejście przyświeca wszystkim szefom obrony w państwach NATO. Bazujemy na faktach, nie na emocjach, budujemy dalej spójność, rozwijamy NATO i nasze zdolności. Ile Ukraina wytrzyma bez wsparcia zewnętrznego? Analizy są różne. To może być pół roku, to może być dwanaście miesięcy. To jest bardzo wieloczynnikowe. Ale z drugiej strony dlaczego zakładamy, że nie będzie miała tego wsparcia, skoro ono codziennie do niej płynie?
No właśnie, na ile to wsparcie, załóżmy, że Amerykanie się wycofają zupełnie, tak w pańskiej ocenie, na ile Polska jest w stanie jeszcze zwiększyć swoje zaangażowanie i na co możemy liczyć ze strony naszych europejskich sojuszników?
Europa w dalszym ciągu, europejska część NATO, europejska część koalicji wspierającej Ukrainę ma bardzo duży, wciąż nienaruszony potencjał i zdolność do wspierania w dalszym ciągu Ukrainy. Bardziej krytyczne dla Ukrainy są ukraińskie cechy wolicjonalne dalszego pełnienia konfliktu, zdolności do mobilizacji społeczeństwa. Dzisiaj to nie po stronie wyposażenia, ale po stronie zdolności i mobilizacji społeczeństwa bardziej postrzegam wyzwania związane z obroną Ukrainy.
Właśnie, no, w zeszłym, pod koniec zeszłego roku na wspólnej konferencji z Portalem Obronnym zastanawialiśmy się nad tym, jakie wnioski powinniśmy wyciągnąć z wojny ukraińskiej. No, mamy tylko dodatkowe od tego czasu doświadczenia, patrząc na to, co się dzieje. Co powinna w pierwszej kolejności zrobić polska armia?
Zrealizować plan, który przygotowała nie tylko na bazie wniosków z Ukrainy, ale poprzez szeroką predykcję tego, co się może wydarzyć w przyszłości, zwłaszcza kierunków rozwoju technologicznych, zdolności w zakresie walki. I, i w ten sposób powstał program rozwoju sił zbrojnych, którego sercem jest tak zwana Wielka Siódemka zdolności, które powinniśmy rozwinąć, aby odstraszyć Rosję, bo to jest naszym celem, lub też jeśli Rosja nie zrozumie naszego przesłania, jeśli zignoruje nasze wysiłki w zakresie odstraszania, wygrać wojnę z nią.
Właśnie. Właśnie, tak jakby pan mógł pokrótce naszym widzom, czytelnikom opowiedzieć, jakie są filary tego, te siedem filarów tego programu.
Tak, może zacznę od tego, że musimy się skupić na tym, żeby zdecydowanie zwiększyć dostępność osób, które mają przeszkolenie wojskowe.
Osiągnąć tak zwany pułap precyzyjnej, inteligentnej masy, czyli zrównoważyć potencjał osobowy Federacji Rosyjskiej. Absolutnie nie jeden do jeden, ale w taki sposób, aby też zrezygnować z dotychczasowego paradygmatu, że to jakość zwycięży, a nie ilość. Ukraina dowiodła nam, że to jest paradygmat fałszywy i musimy się natychmiast z niego wycofać. Co to znaczy? Potrzebujemy większych sił zbrojnych. Sił zbrojnych, które są również skomponowane z rezerwistów, z ludzi, którzy nie, na co dzień nie są żołnierzami zawodowymi, ale jeśli konflikt będzie długotrwały lub będzie potrzeba wypełnienia zdolnościami, zasobami osobowymi e, pewnych zakresów działań, z, z powodzeniem temu podołają. Bardzo ważne w Wielkiej Siódem, Wielkiej Siódemce jest również multidomenowość, tego abyśmy byli w stanie operować i łączyć wysiłki swoje nie tylko w tak zwanych domenach fizycznych, w powietrzu, na morzu e, czy na lądzie, ale również w domenie cyber czy w domenie kognitywnej. Dzisiaj wszyscy jesteśmy poddawani pewnym pokusom poznawczym, które są zakłócane przez Federację Rosyjską. Ważne, abyśmy te procesy obserwowali, uodparniali swoje społeczeństwo, ale też abyśmy byli zdolni podejmować podobne działania wobec Federacji Rosyjskiej. Wreszcie głębokie, precyzyjne rażenie. Jeśli chcemy dzisiaj wywoływać dylematy Federacji Rosyjskiej, to dylematem nie będzie wzmocnienie naszej obrony przeciwlotniczej, tylko dylematem będzie nasza zdolność do przełamywania ich systemów A dwa A D. Dlatego samolot F trzydzieści pięć, dlatego tak zwany Deep Precision Strike, czyli rażenie na głębokich, na dużych głębokościach i dominacja w powietrzu. Bardzo ważna dla odporności państwa jest obrona przeciwlotnicza, systemy antyrakietowe, antydronowe, to jest piąty priorytet. O rezerwach mówiłem. Siódmy, niezwykle istotny, wspominaliśmy o tym dziś na dzisiejszej konferencji poświęconej siłom powietrznym. Sztuczna inteligencja. Potrzebujemy jej zasobów do tego, aby poprawić efektywność naszych działań, aby lepiej łączyć tak zwane sensory, czyli te narzędzia, które pomagają nam wykrywać i oceniać sytuację z narzędziami, które mają je kontrolować, czyli z efektorami, z, łączyć sensory z uderzeniem.
Na ile to wszystko może być problemem w oparciu o cyberbezpieczeństwo? No bo wiemy, że to jest rosnące zagrożenie. Rosjanie różnie sobie radzą w różnych obszarach, ale akurat w obszarze cyberwojny są cały czas bardzo, bardzo silni. Na ile stanowią dla naszej armii zagrożenia?
Tak, to jest, obszar cyber jest bardzo specyficzny, ponieważ Rosja z uwagi na podjęte przez wiele lat konsekwentne działania dzisiaj wykazuje daleko idącą odporność w dziedzinie cyber. Ona również wynika nie tylko z podejmowanych działań, ale też z zapóźnień technologicznych, które są dzisiaj w Rosji. Za to my i rewolucja cybernetyczna, która się dokonała w naszym środowisku, czyni nas wyjątkowo nieodpornymi na działanie Federacji Rosyjskiej. Ale strefa cyber definiuje nam przede wszystkim odporność, odporność państwa, więc w dużej mierze można powiedzieć, że wpłynie na komfort naszego funkcjonowania, ale nie na złamanie naszego potencjału obronnego. Dlatego pozycjonujemy cyber bardzo wysoko, ale raczej umiejscowiamy je nie w obszarze obrony, tylko w obszarze odporności.
Świetnie. Panie generale, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.